Dobry wieczór, moi drodzy. Witam w poniedziałkowy wieczór. Dzisiaj chciałabym Was zabrać do troszeczkę lat, do roku dwa tysiące pierwszego, do historii tragicznej i bardzo smutnej, jak zwykle zresztą niestety. I to będzie sprawa i zaginięcia, i niestety śmierci piętnastoletniej Joanny Wnuk. Za datę zaginięcia przyjęto trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące pierwszego roku, znaczy przyjęto, no po prostu faktycznie to był ostatni dzień, kiedy była widziana. No. Mieszkała dziewczyna we wsi Krąpiel, wieś oddalona dziesięć kilometrów od Stargardu. Mieszkała tam razem z mamą Wandą i siostrą Barbarą. Uczęszczała do gimnazjum w Suchaniu. Była lubiana, ale na tle swoich koleżanek wyróżniała się dość odważnym strojem, cokolwiek to znaczy, moi drodzy. Obserwując na ulicy obecne stroje nastolatek, no to <laughs> nie wiem, te są odważne faktycznie. Czy odważne w dwa tysiące pierwszym roku było podobne z wyglądu? Nie wiem, nie pamiętam. Miała chłopaka, była bardzo zakochana. Chłopak był bratem przyjaciółki jej siostry. Mieszkał w Żukowie, czyli trzy kilometry od niej. Chodzili do siebie polną drogą, którą przejście no, szacuje się na około czterdziestominutowy spacer. Chłopak nazywał się Seweryn U. Seweryn U. Tak. I spotykali się od stycznia dwa tysiące pierwszego roku. trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące pierwszego roku około godziny osiemnastej Asia ucieka przez okno celem udania się do swojego chłopaka razem ze swoją siostrą. Oknem uciekła dlatego, ponieważ jej mama nie wyraziła zgody na spotkanie. Kazała dziewczynie się uczyć, krótko mówiąc, ale nastolatka była tak zdesperowana, że po prostu uciekła oknem. I obie z siostrą udały się do Żukowa, do domu Seweryna. No i spędziły tam jakiś czas i około godziny dwudziestej drugiej zdecydowały się na drogę powrotną. Towarzyszył im Seweryn w tej drodze, ale całe towarzystwo się rozdzieliło mniej więcej w jej połowie na wysokości przystanku P K S u.
Rozdzielenie polegało na tym, że siostra Joanny, Barbara, udała się w dalszą drogę sama, a Joanna została jeszcze z Sewerynem. Z jego relacji wynika, że około trzydziestu minut spędzili na przystanku i tam no, wchodzili ze sobą w bardzo bliską interakcję. Chłopak y, obiecał Barbarze, że odprowadzi Joannę pod same drzwi. Niestety tej obietnicy nie dotrzymał. Kiedy para zakończyła oddawanie się czułościom, no chłopak stwierdził nagle, że on musi się jednak pouczyć jeszcze do klasówki, więc on, on idzie do domu. No i poszedł, a Joanna kontynuowała spacer samotnie przed godziną dwudziestą trzecią. No, miała do przejścia około półtora kilometra, tak? Wiadomo, że już przed dwudziestą trzecią jest ciemno, drogi polne nie są oświetlone, więc przypuszczam, że panowały po prostu egipskie ciemności. No a dziewczyna została tak sobie sama tam pozostawiona. I w międzyczasie Barbara dotarła do domu, no i oczekiwała powrotu siostry. No i się nie doczekała. Powiadomiła więc mamę o, o całej sytuacji. Kobiety czekały do rana, czekały następnego dnia i czekały kolejnej nocy. Następnie udały się na ten spacer celem poszukiwania córki i siostry jednocześnie. Początkowo szukały same, no z czasem dołączyli mieszkańcy Krąpieli oraz uczniowie gimnazjum, do którego uczęszczała Joanna. I kiedy nie przyniosły te poszukiwania rezultatu, kobieta zdecydowała się zawiadomić policję i zrobiła to drugiego czerwca dwa tysiące pierwszego roku. Policja od razu podjęła czynności, przeszukiwała okolice i Krąpieli, i Żukowa oraz drogi, na której ostatni raz Joanna się znajdowała. Te poszukiwania prowadziła przez ponad dwa tygodnie, niestety bez rezultatu, no i sprawa utknęła w martwym punkcie. Po prostu po dziewczynie nie było śladu. Aż do dziewiętnastego czerwca dwa tysiące pierwszego roku, bo wtedy pracownik gospodarstwa rolnego wyjechał w pole i przemierzając je, natknął się niestety na zwłoki Joanny. Zwłoki znajdowały się około dziesięciu metrów od tej drogi. Były już w stanie rozkładu.
Zakład Medycyny Sądowej oszacował, że czas zgonu przypada na okres między dwa a cztery tygodnie wcześniej, w związku z czym data trzydziestego pierwszego maja jak najbardziej w tych widełkach się mieściła, więc przyjęto, że dziewczyna właśnie zginęła tego feralnego wieczora. Jeżeli chodzi o to, co ustalił jeszcze Zakład Medycyny Sądowej, no ustalił, że dziewczyna przed śmiercią została wykorzystana, a następnie pozbawiona możliwości oddychania. Przepraszam za skróty znowuż. Jej strój był niekompletny, brakowało bielizny i kurtki. Mama Joanny mówi, że ciało było strasznie zmasakrowane, co oznacza, że dziewczyna zanim dokończyła swojego życia, to przeszła przez piekło. Przepraszam, bo bardzo ciężko się o tym po prostu mówi. Nie będę wchodziła tutaj w szczegóły tego zmasakrowania, ponieważ nie ma takiej chyba potrzeby. Poza tym nie wiem, jak YouTube na to zareagowałby. Dosyć powiedzieć, że w sieci można się natknąć na zdjęcia z materiałów policyjnych i nie jestem przekonana, czy takie zdjęcia powinny, powinny po prostu być dostępne. No. Jeżeli chodzi o pozyskiwanie śladów, zabezpieczono ślady biologiczne na kozakach i łańcuszku ofiary. Do tego y, odnaleziono ślady butów i ślady opon gwałtownie ruszającego pojazdu. Przyjęto, że te ślady pozostawił sprawca bądź sprawcy tej zbrodni. I no wiadomo, po odkryciu, po tym makabrycznym odkryciu pojawiły się plotki. Plotki, które niosły się nie tylko we wsi Krąpiel, ale we wszystkich okolicznych wsiach. I z plotek tych wynikało, że mieszkańcy byli pewni, że napastnik znał ofiarę do, do, bardzo dobrze. Niestety, a ofiara jego. I niestety nie poszli z tymi plotkami na policję. Policjanci, którzy próbowali odnaleźć jakichkolwiek świadków, dowiedzieć się czegokolwiek, natrafiali na mur. Ludzie bali się mówić. I zresztą nigdy nie przemówili tak naprawdę.
Sprawa była poruszana w magazynie kryminalnym dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem oraz w telewizyjnym biurze śledczym, co również niestety nie wniosło niczego do sprawy, w związku z czym dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące pierwszego roku sprawę umorzono. Wznowiono ją znowuż czwartego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Policja miała bowiem nadzieję, że po upływie paru lat może jednak znajdzie się ktoś odważny, kto coś powie, ale niestety nie znalazł się taki ktoś, więc znów umorzono to śledztwo i ono było w umorzeniu aż do dwudziestego roku, do lata dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy Janusz Szostak, świętej pamięci już, którego na pewno większość z Was kojarzy choćby ze sprawy Iwony Wieczorek, dostarczył materiały policji, które udało mu się zebrać i ustalić jako dziennikarzowi śledczemu. I te materiały spowodowały, że śledztwo znów zostało wznowione, tym razem przez Archiwum X. I cóż za materiały udało się zebrać Januszowi Szostakowi i co ustalić? Otóż Janusz Szostak ustalił, że w tamtym czasie w okolicy mieszkało przynajmniej kilku bardzo zamożnych mężczyzn, którzy wykazywali nadmierne zainteresowanie nastoletnimi dziewczętami. Mieli też oni należeć do grupy osób y, zbyt mocno lubiących osoby nieletnie. Do tego mieli oni organizować imprezy, na których y, nastoletnie dziewczęta miały być przymuszane do obcowania, a następnie miały być one szantażowane przez mężczyzn, no, jak domyślam się, materiałami, które na nie zbierali w czasie tych imprez, tak? Jednym z uczestników tychże miał być niejaki Oskar H., który wcześniej był podejrzany o wymuszenie obcowania na czternastoletniej dziewczynie z Sopotu. Miał nigdy za to nie odpowiedzieć, a dziewczyna przez to targnęła się na siebie. No ale mężczyzna odpowiedzialności nigdy nie poniósł. Janusz Szostak podejrzewał ewidentnie tego mężczyznę, zresztą nie tylko on, ponieważ jak się okazało, mama ofiary również go podejrzewała. Do tego Oskar H. mieszkał niedaleko domu Joanny.
I w związku z czym doskonale kojarzył dziewczynkę na pewno, bardzo często pewnie ją też widywał. Oczywiście można zadać sobie pytanie, czemu akurat ten mężczyzna był podejrzewany spośród szeregu innych mężczyzn zamieszkujących Krąpiel i jej okolice. Przypuszczam, że dlatego, że miał już za sobą kryminalną przeszłość i miał za sobą podejrzenie o podobny czyn. Aczkolwiek może nie do końca taki sam, ale podobny. I stąd przypuszczalnie mm, przyjęto, że no, mężczyzna, jeżeli wykazywał tego typu skłonności, tego typu zapędy, no to pewnie mu nie przeszło. Czy słusznie? Nie wiem. Oczywiście powiem Wam, że na temat tej sprawy bardzo niewiele informacji można znaleźć. Tutaj na miniaturkach Wam umieściłam no oczywiście zdjęcie samej ofiary, ale również tutaj zrzut z map i jak wygląda właśnie ta droga. No niezbyt przyjemnie i przypuszczam, że w godzinach e, późnowieczornych i nocnych nie było tam w ogóle już przyjemnie. No, domyślam się, że ta droga nie była w ogóle oświetlona, w związku z czym panowały zapewne <laughs> egipskie ciemności i nie wyobrażam sobie, jak można było zostawić tą dziewczynę w takich okolicznościach samą, w szczerym de facto polu. I tutaj no, myślę sobie, że gdyby tak się nie stało, to pewnie nie doszłoby do tragedii. No ja lubię patrzeć szerokotorowo na daną sprawę i biorę pod uwagę różne rzeczy. Oczywiście za, zapewne doszło do przesłuchania Seweryna, czyli chłopaka ofiary, bo przecież wszystko znów, co wiemy, wiemy z jego, z jego relacji. No, tak naprawdę był ostatnią osobą, który, która widziała Joannę żywą. No i tak, jeżeli to nie Seweryn był sprawcą, a rozumiem, że przyjęto, że nie, to no, dziewczyna musiała mieć bardzo wyjątkowo pecha, żeby drogę, która została jej do pokonania, było to około półtora kilometra, że na tej drodze akurat natknęła się na kogoś, kto niestety miał złe zamiary. I teraz tak, albo ten akurat przejeżdżał ktoś, taki ktoś tą drogą w tym czasie, albo ofiara była obserwowana i ktoś po prostu czekał momentu, w którym zostanie sama. No bo też nie przypuszczam, żeby to był jakiś zupełny zbieg okoliczności, bo nie wydaje mi się, żeby ktoś po prostu stał w środku pola i czekał na swój szczęśliwy moment. No to mi się jakoś tak nie wydaje, więc albo zupełnie przypadkowo ktoś przejeżdżał i zobaczył samotnie idącą nastolatkę, albo ktoś jakby obserwował ją i śledził poniekąd i czekał, kiedy zostanie sam.
Następnie nieustannie będzie mnie zdumiewało i dziwiło, no, że zmowa milczenia to już wiecie. Jestem to poniekąd w stanie zrozumieć, ale wydaje mi się, że można by było sobie odpuścić w sytuacji, w której naprawdę dzieje się tragedia, bo, bo to przez to, że ludzie milczą, no to ktoś nie odpowiada za tego typu czyny, a jeżeli jest do takich zdolny, no to trzeba by było się zastanowić, że nie wiem, może moja córka czy sąsiadki córka będzie następna, jeżeli ja nic nie powiem. Nie? No takie myślenie jakby logiczne powinno zaistnieć, no ale widocznie strach jest znacznie, znacznie silniejszy. Co zdumiewa mnie jeszcze, to to, dlaczego tak długo zwlekano z, ze zgłoszeniem zaginięcia. Słuchajcie, to były dwa dni, gdzie w momencie, w chwili, kiedy dochodzi do zaginięcia, jest ważna każda godzina. Ja rozumiem, rozumiałabym poczekać parę godzin, no ale w momencie, jeżeli dziewczyna nie dotarła do domu do godzin wczesnoporannych, no to już należałoby zacząć działać. A tu nie. Działania podjęto dopiero jakby dobę później, czy ponad dobę nawet, co też mnie zdumiewa. No oczywiście nie będę tutaj się pastwiła nad rodziną, nie, broń Boże, bo ludzie różnie reagują, różnymi kierują się emocjami w takim momencie i też jestem w stanie to, to zrozumieć. To łatwo się o tym mówi, czy myśli się o, o czymś na chłodno, kiedy w zasadzie człowieka problem nie dotyczy, tak? No a jednak inaczej funkcjonują ludzie, których dotyczy. No cóż, na pewno dobrze się stało, że Januszowi Szostakowi udało się zebrać jakieś nowe tropy, ale też uważam, że dobrze stało się, że ta sprawa wyszła spoza tej społeczności, bo wiecie, jak to funkcjonuje. Jest mała społeczność, jest jakiś lokalny komisariacik. Na tym komisariaciku pracuje może dwóch, może trzech funkcjonariuszy, którzy po służbie są sąsiadami dla tych wszystkich ludzi. I znów to jest taki układ zamknięty, który rządzi się swoimi prawami. I nie, nie chcę przez to powiedzieć, że policja nie wykonuje swojej pracy, ale być może podchodzi bardziej miękko do swoich sąsiadów.
I czasami może dobrze jest przenieść sprawę z dala od danego miejsca, bo być może wtedy przestają funkcjonować te powiązania. Nie zawsze to oznacza, że to przyniesie efekty. Mamy przykład po sprawie Iwony Wieczorek choćby, gdzie wszyscy mieli bardzo duże nadzieje i oczekiwania w momencie, kiedy wreszcie zabrano tą sprawę z Trójmiasta. Liczono wówczas, że wreszcie te układziki przestaną rządzić tą sprawą, ponieważ przyjęte tam jest, że tam są układziki. No ale cóż, sprawę zabrano najpierw do Krakowa, później do Warszawy, gdzie obecnie się znajduje, czyli dosyć daleko od Trójmiasta, no a jednak sprawa nadal y, stoi w miejscu i nic się nie dzieje. Tutaj też niekoniecznie nastąpi przełom, bo pewnie od tego roku już się dużo pozmieniało. Może część z tych ludzi, których Janusz Szostak miał na myśli, może część nie żyje, może się przeprowadziła, może wyjechała, no różne rzeczy mogły się zadziać na przestrzeni tych lat. Też będzie ciężko o świadków, bo niestety oni też mogli w międzyczasie odejść z tego świata. Część może już nie pamiętać, bo się zestarzała i po prostu nie pamięta. No czas zawsze działa na niekorzyść. Ale oczywiście cały czas życzę rozwiązania i mam nadzieję, że się rozwiąże. No jest to naprawdę kolejna wstrząsająca, makabryczna sprawa. Niestety. No takimi się zajmujemy tutaj, raczej rzadko są powody do radości, bym powiedziała. No i tak. Czekam na to, na jakąkolwiek informację ze strony policji, czy tam Archiwum X. Jeżeli taka wyjdzie, to na pewno nagram tutaj na ten temat. Na razie od momentu objęcia przez Archiwum X tej sprawy, no, mi minęły już cztery lata i na razie jest cisza. Niestety lub stety, ale dajmy policji pracować, może coś z tego jednak będzie. No. I taki to był ko- komentarz, moi drodzy. Oczywiście, jeżeli macie swoje opinie na temat tej sprawy, zapraszam do sekcji komentarzy i nie przymuszam standardowo. Ja Wam życzę spokojnej nocy, życzę Wam jutro spokojnego dnia. Trzymajcie się bezpiecznie, bo bywa niebezpiecznie. I cóż, do zobaczenia bardzo, bardzo niedługo. Pozdrawiam serdecznie. Pa.